Poniedziałek, 7 kwietnia 2025 roku z lodowiska Jantor w katowickiej dzielnicy Nikiszowiec wita Państwa mówiący te słowa Marcin Wróbel i cała ekipa realizacyjna Polski Hokej TV. Do bezpieczeństwa pierwszy krążek rzucony, pierwsze wznowienie dla Litwinów. Górny i Maciej Miarka kolejny raz interwencją po raz pierwszy. Czyński przytomnie do Maciasia. Zygmunt próbował tam zmienić tor lotu krążka. Tyczyński. Zmiana toru lotu krążka. Zadzwonił słupek, rozłożone szeroko ręce pana Bartosza Suskiego. Maciaś. Zygmunt. No i bliscy Litwini pokonania własnego bramkarza. Ten mimo asysty dynamicznie nabrał prędkości. Ślusarczyk. Nie udało się zakończyć tej dynamicznej, indywidualnej akcji. Krążek w grze i pierwsza guma drugiej tercji dla Litwinów. Dokonywać błyskawicznych zmian, a teraz uderzenie Kapicy z tego slotu między kołami bulikowymi. Zaczynają trzeszczeć bandy na Jantorze Tyczyńskiego. Brynkus przejął krążek. Podanie do Tyczyńskiego. Podskoczył nieco krążek Damianowi Tyczyńskiemu i z wybornej sytuacji na pierwszego gola nic nie wyszło, nic nie pozostało. Grinius. I gol! Zaskoczony Maciej Miarka, jakby nie dowierzając, spojrzał, gdzie tam znalazł lukę litewski zawodnik i Litwini w dość nieoczekiwanych okolicznościach zdobywają gola. Miarka sprawdza jeszcze Krężołek. No i po raz kolejny litewski bramkarz Laurynas Lubys. Dziubiński i Lubys. Jeszcze raz Dziubiński. I tym razem gol! Pokonany Laurynas Lubys. Krystian Dziubiński za pierwszym razem obroniony strzałem przez litewskiego bramkarza. Krążek odbity wprost na łopatkę Kija, kapitana polskiej reprezentacji. Ten spojrzał, przymierzył. 54 sekundy do zakończenia jego kary, a zatem sporo czasu mają Polacy. Przez Aliaszauskasa. I Maciej Miarka tak rzucił się po piłkarsku w kierunku krążka. Nował krążek, co prawda wyjechał z nim z tercji ataku. Krężołek, Tyczyński, gol! Patryk Krężołek sam zakończył tą akcję.
Podanie Jakuba Wanackiego, który nie chcąc ryzykować, wyjechał z krążkiem i z własnej tercji odegrał precyzyjnie. Najpierw do Tyczyńskiego, ten do Krężołka. I Patryk Krężołek pokonuje Laurynasa Lubysa. Czetwertak indywidualnie przed Macieja Miarkę. Mażulis, indywidualnie Mażulis, ależ przestrzelił w doskonałej sytuacji. Wystrzelił krążek z wykorzystaniem bandy. Nie ma dostatecznej siły ten krążek, żeby wpaść do litewskiej bramki. Czetwertak, jeszcze jedna próba, Maciej Miarka do boku. Ostatnie sekundy, raz jeszcze Maciej Miarka, krążek wystrzelony i Polacy wygrywają pierwszy mecz towarzyski z reprezentacją Litwy 2-1.